Jednym z najwspanialszych drzew rosnących w naszych lasach iglastych jest świerk. Jest drzewem, które obok sosny stanowi największy udział w naszych lasach jako gatunek iglasty. Ten nasz świerk rośnie w bardzo wielu lasach, nie tylko iglastych. On również znajduje się i ma swoje miejsce w lasach liściastych, na niżu, w górach, na wyżynach, ale także jako bardzo elastyczny gatunek potrafi porastać bagna, torfowiska. Jest gatunkiem dostosowanym do bardzo ostrych warunków klimatycznych. Stąd często jest tak, że występuje w wielu miejscach, w których już sosna nie daje sobie rady. I wytworzył tutaj na naszym terenie takie dość swoiste, specyficzne zbiorowisko leśne, które my nazywamy borealnym borem świerkowym na torfie. Jest to rzadkie zbiorowisko, ale bardzo interesujące.
Jest to drzewo wytwarzające bardzo płaski, a rozległy system korzeniowy. Dzięki temu nie grozi mu zatopienie w torfowiskach, na bagnach, a jednocześnie, mając rozległy system korzeniowy, może rosnąć w borach, gdzie tej wody jest mniej. Na początku malutka siewka świerka wytwarza system palowy, natomiast on bardzo szybko jest redukowany i rozrasta się wszerz. I kiedy przychodzą wiatry, jeżeli idziemy przez las i widzimy takie potężne tarcze, to są to tarcze z korzeni świerka, systemu korzeniowego świerka. Świerki należą do tych drzew, które w Puszczy Białowieskiej osiągają największe rozmiary na niżu polskim. Tylko w górach, w nadleśnictwie Istebna rosną najwyższe świerki obok tych białowieskich, przekraczające swoją wysokością 50 metrów. Najwyższy zmierzony świerk tutaj osiągnął wysokość 57 metrów. Pierwsza żywa gałąź była na wysokości 30 metrów. Wiele się mówi o tym, jak długo, ile lat mogą żyć poszczególne gatunki drzew. I muszę powiedzieć, że sam byłem zaskoczony, kiedy w Puszczy Białowieskiej miałem możliwość policzenia wieku niezbyt grubego świerka rosnącego właśnie na torfowisku. Świerk o grubości około 30 cm po zbadaniu mikroskopem i policzeniu kolejnych lat słoi przyrostów okazało się, że miał 230 lat. Jak na warunki Polski Północno-Wschodniej to już był bardzo okazały wiek. Oczywiście nie jest to tak dużo, ile lat może żyć dąb czy sosna, niemniej jednak świadczy to o tym, że to drzewo jest bardzo elastyczne, że to drzewo przystosowuje się doskonale do warunków, w jakich przyszło mu rosnąć.
Każde drzewo, żeby móc trwać w przyrodzie, musi wydać młode, nowe pokolenie. Kwitnienie świerka następuje bardzo wczesną wiosną. Po zapyleniu rozbudowują, rosną szyszki. A kiedy się nasiona wysiewają? Ano nasiona się wysiewają zimą. Wtedy, kiedy są najdogodniejsze warunki. Czasami to wysianie może się przesunąć na wiosnę, ale generalnie rzecz biorąc, drzewo to, podobnie jak i sosna, rozsiewa skrzydlaki. Jeżeli się rozejrzymy pod świerkiem dokładniej, to zobaczymy tutaj takie ciekawe łuski, takie patyczki z zakończonymi łuskami. To się okazuje, że również i ta szyszka stanowi pokarm. Takie ślady po sobie, po swoim obiedzie zostawia wiewiórka. Ona ogryza łuski, zjada nasionka, pozostawiając na dnie lasu, na glebie taki ogryziony trzon. To skrzydełko pozwala się nasionku przenieść na znaczną odległość z wiatrem. To nasionko jak się zrzuci razem z tym skrzydełkiem, to spada wirując. Jest to drzewo, które służyło, służy i sądzę, że wszystkim będzie służyło do budowania domów, do konstrukcji dachowych jako bardzo lekkie, a wytrzymałe, sprężyste drewno.
Poza tym, że ma ono znaczenie konstrukcyjne, jest bardzo często wykorzystywany również jako drewno opałowe. Jego taką bardzo swoistą i chyba przyjemną cechą jest to, że kiedy go palimy w kominkach, kiedy go palimy w ognisku, wydaje takie suche trzaski, strzela, daje pewien nastrój. Nie jest to drewno, które dostarcza dużej ilości ciepła, ale jest to drewno właśnie takie wytwarzające miłą atmosferę. I pewnie sobie nie wszyscy uświadamiamy, że jest to drzewo, które co roku gości w naszych domach. Oczywiście nie takie duże. Ono gości jako choinka. Tutaj za tym dużym, wspaniałym rośnie mniejszy egzemplarz. Może nie jest to najpiękniejsza choinka, ale właśnie choinki, świerki są tymi drzewkami, które co roku na Boże Narodzenie ustawiamy w naszych domach. Jest także świerk bardzo ważnym elementem, składnikiem diety wielu zwierząt, zwłaszcza owadów. Tutaj znalazłem szyszkę, świeżą, młodą szyszkę. Widać, że są jeszcze zielone tutaj igiełki i w środku tej gałązki jest otwór. Jakiś owad smakował w tym drewnie, które tutaj w tej młodej gałązce, z której zwisa szyszka, się znajduje. Powoduje to, że kiedy przyjdzie wiatr, ta uszkodzona wewnątrz gałązka opada i mamy właśnie taki owoc naszego zbierania. Są też na świerku czy ze świerkiem związane owady, które leśnicy nazywają szkodliwymi. Takim największym szkodnikiem, który potrafi zabić całe dziesiątki hektarów drzewostanów świerkowych, lasów świerkowych, jest kornik drukarz. Jest to mały owad wielkości około 2 mm, którego samce i samiczki wchodzą pod korę i w strefie miazgi i łyka budują korytarze mateczne. Tam w tych korytarzach są składane jajeczka, z których wylęgają się larwy i sieć rozwijających się larw, żerujących właśnie, zjadających to łyko, powoduje, że zostanie odcięty system korzeniowy od korony. Nie ma przepływu zarówno asymilatów, związków odżywczych z korony do korzenia i nie ma przepływu wody z minerałami do korony.
To drewno zostało zasiedlone przez kornika drukarza. Takie drzewo umiera, zasycha. Podchodząc do takiego świeżo ściętego świerka, odnosimy wrażenie, że on nie jest zaatakowany przez kornika, że został wycięty zupełnie niepotrzebnie, a było to duże, stare, stare drzewo. Gdyż czoło jest jasne, nie widzimy tutaj żadnych oznak żerowania owadów, ale już w części środkowej widzimy larwy i widzimy drobne, jasno-brązowe, młode chrząszcze.
I to powoduje niestety, że świerki nam zamierają.